Dobra, wielkie siema w następnym odcinku.
Farewell.
I od czego mamy tutaj zacząć? Myślę, że rozpoczniemy po prostu od kontynuowania podróży fabularnej, jako że sam nie wiem, szukać skrzynek można naprawdę przez masakra długi czas i jest to po prostu quest rzeka. Jego się prawie w ogóle nie da ukończyć. Znaczy, nie no, pewnie da radę, nie? Ale po prostu czy naprawdę jest sens szukać wszystkich skrzynek?
I have to go alone.
Lepiej chyba po prostu udać się głównym tropem fabularnym. E, dla osób, które nie widziały pierwszej części, gdzie się znajdujemy? Po walce w Mrocznej Twierdzy z Wroniarzem... Cool! Po walce z Wroniarzem, czy tam Strażnikiem Tajemnic, e, która zakończyła się naszym zwycięstwem, chociaż odnieśliśmy drobne rany na wskutek upadku dziwnego amuletu. O wow, to się nazywa klata. Dobra. Ja mam większą broń. Pogadajmy sobie.
The Reaper. It's about time you came.
Właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz.
The Makers are dying, and our realm.
Ja rozmowy będę tak jakby czytał sam i je przewijał dalej, żeby nie było takiego
We few are all that remain.
A warrior's life is never...
zastoju.
Aye, not easy. I always saw my end with blade in hand.
And what glorious end awaits you, high?
Uh, you cannot fight corruption. Every blow I strike against corruption. Muse on that, Rider, before you mark me as a coward.
Dobra. On nas może szkolić. Mamy coś za darmo. Za darmo zawsze dobrze.
Ah, that one's my favorite!
Odwet kosiarza. Pewnie, dobra. Już ja wiem, co to jest za ruch. Polega on na tym, to jest jakiś treningowy placyk, że namierza się taki shit, robi się do przodu unik i widzicie takie, nie wiem w sumie co to jest, to chyba jest po to, żeby mm, po to, żeby po odskoku do kogoś wrócić i od razu zaatakować. Czeka na ciebie prezent, położenie woluminów. No to sprawdźmy to położenie woluminów. Mm. Tu mamy, o, jak się nazbierało. Chwila. A to byśmy wywalili. O nie. Good. Tak, mamy jeden punkt umiejętności. Albo będziemy robić cięcie znikąd, albo przyzwanie ghuli. Um, wydaje mi się, że ja jako osoba, która kocha taką walkę dość mocno w zwarciu, najlepiej e, zaakceptuję właśnie tę umiejętność. Teraz co tu jest? Talizmany i przedmioty jednorazowe, wężowy wolumin i pomów z Alią. Udamy się na początku. Wow, jak wypadło. Wciśnij dół na otworzyć okrągłe menu. Git. I przypiszemy temu skrót Dobrze to robię? Chyba dobrze. Co fajne, w trakcie walk możemy otwierać to menu. Moment. Tam chciałem pójść. Możemy otwierać te menu. I czas zatrzymuje, więc jest ten efekt, który ja tak strasznie lubię, a którego e, nienawidziłem, którego jakby brata bliźniaka nienawidziłem w Wiedźminie, gdzie to e, po prostu postać musiała walczyć, nie miała chwili się zastanowić, tylko w walce musiała podejmować szybkie decyzje.
We've been awaiting your arrival, horseman.
Many know the...
We are the Adar does his death. We are without hope.
Odwrócenie losu.
Horseman, do you?
No.
So one like yourself would set out. That is a long and dangerous.
And how is that your concern?
Only that I am skilled at crafting talismans.
What do you require?
O, możemy zdobyć talizman.
Stalker's bone.
Where can I find them?
Somewhere in the Forge Lands. I rarely leave Tristone, but that pup Khan is always out exploring.
Git. Dobra, nie będziemy z nią dalej gadać. Mamy to, co chcieliśmy, mamy quest na talizman.
As you reap, I will sow. The same God.
Ale zanim go zdobędziemy, pewnie trochę czasu minie, jako że musimy sami zdobyć składniki. Zaznaczam oczywiście, że nie ma w grze systemu craftingu, ale to już by było przegięcie. Bo to jest e, gra R P G akcji z większym naciskiem na akcję niż na R P G. Wężowy wolumin. Mości offem. Przywrócenie tego człowieka równowadze to godny... Wow! Quite awesome. Dostajemy za free jakąś broń. No, cool. Teraz cała galeria wypieków. To są takie jakby chyba dwa oddzielne zestawy, które można zakładać takie jakby do uczynienia się bardziej, morder- bardziej morderczym. Zobaczmy je teraz. Tylko są one niedostępne, bo są od poziomu piątego. Cokolwiek jest dostępne? To wywalimy. To wywalimy. I nic innego nie możemy założyć. Udajemy się zatem do Ali. Właśnie, jest takie coś, że ja mam ustawione autozbieranie.
Maker's beard! The rumours are true. A horseman in the Forge Lands. The name's Alia, and that's my... Though I reckon that means less now than...
This is a maker's forge.
Nay, the Maker's Forge is lost to us. Silent in its depths we once crafted the dark towers of hell.
Now you make
And you, one of the four. I guess we've all fallen from high.
I came here seeking the tree and your el- What is it?
Aye, the fire of the mountain, the Stone Father's blood, both imbued our craft with incredible power, but corruption has...
Why does this concern me?
The way to the tree is lost, barred by corrupt. Restore our forge.
I don't follow your reason.
We are makers. Not before the forge was lost, we crafted a mighty creature of soul and stone. A colossus, to, but to awaken him requires a maker's key. And we need our forge to...
Man of no...
His voice is the ring.
Yes, he works while you... I may have need of a...
Is your need greater than ours, Horse? We fight for the survival of...
Dobra, no to mamy nasze następne wyzwanie. Jak sami widzicie, kwestia nie jest, nie jest prosta, ponieważ musimy zwyciężyć jakieś spaczenie, które pewnie stanowi a, olbrzymie zło w krainie. Podobnie jak... O nie, <laughs> kurde. Wywaliłem to gówno i teraz się za mną przypałętało. Dobra, mogę nosić, bo to jest to po prostu śmieci, nie? Jest to pewnie tak jakby nowa odmiana bodajże Dewastatora. W pierwszej części była jakaś taka postać, a, która wojna musiała pokonać.
Horseman, you'll find not.
Do what you must for your kin, old one.
Well, if you fancy your corruption, you know there's a reason this gate is here. But then, who is friend to...
Have you wisdom to share, or was it...
Oh, wisdom ain't like teeth. Enough to stay clear of the cauldron. The ancients filled it. But one so clever as you.
Dobra, i zaraz będziemy gotowi, jak tylko nasz nowy wafel otworzy nam drzwi. Jeżeli pamiętacie może, jeżeli nie, nie pamiętacie, bo tego nie nagrywałem. Ale w pierwszej części była taka postać, która... Wow, duże. E, która miała taki wielki tasak i która... Um, yeah. Trzymaj Y. O! To Wul- Vulgrim się ucieszy. Jakaś teraz... A, okej, tu jest miejsce, żeby się wydostać. O tak, nie ma to jak skill. Jesteśmy na górze. A zatem którędy teraz? Aha, okej, myślałem, że, te, że tu jest jeszcze woda. No to cud miód. Nie! Fuck.
Nadążam za tym, gdzie jestem. Okej. To jest właśnie problem z joystickiem. Kompletnie go nie potrafię wyczuć. Nic, nie ma co się tłumaczyć, trzeba zacząć działać. Jeszcze jedna krótka próba. Dobra, dało radę. Nie było znowu tak trudno. Można spokojnie skakać. Jak widzicie, obszary są bardzo przyjazne użytkownikowi, są naprawdę ładnie zrobione, ciekawe, zróżnicowane, przynajmniej na razie. Wow! I to za to właśnie będę chyba tą grę kochał, za te wielkie, otwarte tereny, gdzie będzie można używać rumaka. Czyżby to było spaczenie? Tam mamy nasz cel. Pomożemy sobie trochę szarżą. Wydaje mi się, że, nasz, że cel naszej podróży jeszcze jest trochę daleko. Grań płaczu. O, tam coś było do zgarnięcia. Brać czy nie brać? Dobra, jedziemy dalej. Ach. Czego to się nie robi dla widzów. <laughs> Czekam tylko na poziom piąty. No dobra, wydaje mi się, że jak coś jest blisko. Wow! O, to jest nasza nowa umiejętność. Odwet kosiarza. O, nie będzie tak łatwo. Nie będzie tak prosto. Spróbujmy użyć naszej nowej umiejętności. Więc to będzie chyba tak. Wow, ale cool. Tylko to chyba może atakować nawet kilka, e, kilka rzeczy naraz. I jeszcze tego więcej jest? Nie, nie ma. Chciałem tą skrzyneczkę zabrać, bo ona chyba jest taka biedna, leży na ziemi. No, jakże ją tak zostawić? Interakcja.
Jak oglądałem moje nagranie z, o, ten, z pierwszej części tego, to zauważyłem, że powiedziałem coś takiego, że um, od razu widać różnicę przy otwieraniu skrzynek, bo śmierć używała własnych ramion, a potem powiedziałem, że śmierć jest elegancka. No i ma się to nijak do tego, co chciałem powiedzieć, ponieważ chodziło mi o to, że śmierć ma te fioletowe, um, spirytualne ramiona, których używa e, jako zamiennika. Tamte, tamte stworki nas gonią, ja tam nie zamierzam się z nimi bawić. Zależy mi na jak najszybszym dotarciu do celu. I nie wiem, czy wam już mówiłem o tym, co to jest taka fioletowa plamka na minimapie. Jest to, bo jest to albowiem nasz kruk. Kruk, który pomaga nam wyszukiwać e, aktualny cel podróży. Płomienna przełęcz. Ale wrogowie tacy sami. O, jesteśmy blisko celu. Skrzynki mijam, nie będę ich zbierał, trudno. Może będę potem. Po prostu wiecie, czas leci nieubłaganie. Ja nie zamierzam was katować, a, katować materiałami po trzydzieści minut, bo sam takich nie lubię oglądać. O! Rozpaczy pod górkę nie po drodze? Aha. Ej, ale jako slasher to wygląda naprawdę nieźle. Wow, serio, hardcore. Powinniśmy sobie chyba wypić potkę.
The tales be true. A rider has come to the realm.
No siema. Leszek z tej strony.
Mm, not another one.
You're the Nephilim, the one they call.
Took a wrong turn.
And if you seek the cauldron, you
I'll take my chances. Your shaman has offered me a talisman if I bring it.
you'd be wise to accept then.
Where do I find Stalker's bow?
You'll find stalkers prowling the cauldron. Should be simple work if your name is any indication. Say, if you're headed in there.
Yes, I might.
Perhaps, though it seems to me you're doing right enough for yourself. Well, if it ain't much trouble, I, I left an old metal platter in there, with the image of two hammers scribed in the center. Not much.
Dish? You want me?
Yes, well, it is.
No i elegancko, w takim razie. Którędy teraz?
Aha, on nam tu pomógł, spuścił nam most. No i włazimy do kotła. Interakcja, pół. Okej, dostaliśmy pasy w jedno przejście. I akurat to się twórcom udało, żeby zrobić te poziomy takie, żeby aż człowieka... O, jakie wielkie. O, tam są jakieś skrzynki. Po skrzynki... O, nie. Nie ma. To mi się akurat chyba nie udało. O, spadł. Ach, pech. No nic. Open the chest. Awesome. Dobra, nic nie widzę. <laughs> Jeżeli chodzi o jasność, to w tym momencie twórcy przegięli. Udajmy się zatem w dalszą podróż. Ku chwale ojczyzny. Tędy wszedłem. Teraz machniemy sobie to. O, sekunda, telefon. Dobra, telefon odebrany, czego jednak następstwem jest to, że nie wiem, na czym skończyłem. <laughs> Nieważne. A... Tu jest fajny system rzutu, ponieważ wciska się prawego sticka. O nie, tylko żebym źle nie zrobił. I się rzuca... O. No i gites majonez. Otworzyliśmy sobie przepustkę do dalszej wędrówki. I co nas tu czeka? Więcej potworów! Brawo! Brawo dla mnie! To jest to, to jest skill, to są umiejętności. Weźmy sobie potkę. I już padł? To się z nim tak długo lałem, tak długo na niego uważałem, on po prostu padł? No, czuję się zawiedziony. Dobra, <clears throat> przechodzimy chyba dalej. Kruk siedzi tutaj. Ale kto go tam wie? O Jezu. Tor przeszkód normalnie.
Tu chyba nie ma nic do góry, ale jest po odskoczeniu. No i super. O, prawie spadłem. Ja muszę uważać, bo ja kompletnie nie mam głowy do takich pierdół. Dobra. Ekstra. W górę pniemy się w górę, w górę pniemy się w górę. No więc jak widzicie, częścią tej gry jest sek- są sekwencje wspinaczkowe, takie akrobatyczne, zręcznościowe. Nie wszystkim to się spodoba, mi się podoba w sumie średnio. Jeżeli nie będzie tego za dużo, to mogę to przeżyć, bo no jestem pełen dobrych tak jakby wspomnień z jedynki. Takich naprawdę, naprawdę dobrych. Okej, w górę pniemy się w górę. Otwarte drzwi. Tam wydaje mi się, że można było zeskoczyć po prostu tutaj. No, można było. Interakcja. Czyżby pułapka? Hu, hu, hu. Nie, nie pułapka, ale też nieźle. Wow. Dobrze. Potka koniecznie. I w tył, i w tył, git, jak ja to zrobiłem? Chyba jednak nie można unikać przeciwników. Mam problem z tym przełączaniem się pomiędzy... Kolejna potka, poszła się. I nie widzę przeciwników. Ledwo co. Ale z jednym to nie będzie problemu, ale powstają, powstają kolejne! Ile ich tu jest? I jesteś mój. Dobra. Miałem drobny problem, bo jak się nagrywa w high quality, to, um, to potem brakuje miejsca. Ponieważ nagranie dwadzieścia siedem minut to prawie tyle samo giga. Czego nie byłem... Znaczy nie byłem przygotowany. Nie, nie ten, nie ten. O, to ten. Chodź tutaj, tytanku.
Mocna bestia. Ty całe życie pożarł. O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Teraz mnie biją i ci, i ci. Nowy poziom, kość tyrana. Teraz mnie wszyscy biją. Dobrze. Nie może być za łatwo. A, dostałem życie do pełna, no to git. B. Mój błąd. Dobra. Rozwaleni wszyscy. Tak ma być. I na tym dzisiaj skończymy. Dzięki wielkie za wspólną grę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!